No, to jest pracownica, kiedyś...
A wy co tu macie?
Dyszka, zostaw, tam jest y, układ rozrządu, no.
Nie, nie, tu są cztery tytki kokainy, przecież ja widzę.
To nie kokaina, to opłatek.
A, to już odkładam.
Dyszka, najpierw roś, teraz w Kamaczu wydech modyfikujesz.
No.
Nie, nie, yy, kokainą.
A możesz mi ten wydech zamontować?
opłatek.
Ten a, a, Acfelowicza, czy jak to się nazywa?
Akrampowicz. Już momencik.
Zamontuj, proszę cię, zamontuj mi.
Już momencik, tylko wezmę.
Masz w torbie, widzę ci rura wystaje.
Mam strumiennicę Akrampowicz Turbo Wow.
Pawiura?
Nie, nie, będzie, będzie, będzie gwizdać.
Masz strumiennicę od razu.
Jest strumiennica.
Z przełącznikiem?
Jest, no, będzie, będzie wci, wcis, wciskane w środku.
No super. Jeszcze kolorek będziemy zmieniać na czerwony.
Na guzik.
I tu jest...
Aha.
Uważaj tam, żebyś napędu nie uszkodził.
Spokojnie, ja wiem co pukam. <laughs> O.
A szefową? Oj, pani szefowa to szczęśliwa.
I szefo, szefową kocham. Oho, i teraz i na y, krzyżyki to, żeby święte śruby były, no. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Dobra, w imię Ojca i Syna, Ducha Świętego.
Amen.
Proszę bardzo.
O, podchodzicie.
Gaście auto, bo dycha się okopci tym, no cholera.
Się, żebym nawdychał.
Już wychodzę.
Już, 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 już odbieram, Mareczku, czekaj, czekaj. Muszę podejść do czegoś, no nie słyszycie, bo jestem na dole. Oho, no i co tam? Nie, ma ty męża, ma trójkę dzieci.
Cofamy, cofamy, cofamy.
Trój, no trójkę ma. Ty walczę w, w, w piątek walczę, wiesz?
Nie, cofamy. To, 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 ta.
Mechanikiem jestem. I fighterem M M A. No, z kim walczę?
To jest sexy.
Z Jokerem. No, szachmat, no.
Yy, patrz, dycha, zobacz jaki kolor, patrz to.
Ty, dycha.
Patrz.
Przepraszam, przepraszam.
O!
Dycha.
Wiesz jak to się nazywa? Pussy Wagon.
To się nazywa Pussy Wagon?
Pussy Wagon, no.
A nie, a nie czerwony?
A to też.
Pomóc panu wyjechać, czy pan da radę?
No ksiądz wyjedzie.
Pomóc, no. Może pan Dyszka niech pokieruje, on to się zna najlepiej, bo on to jest fan samochodów.
Ja pokieruję. I przepraszam, że się o pierś otarłem, przepraszam, tak nie, to nie było specjalnie.
To proszę bardzo.
Słuchajcie, gwarantuję wam, że za dwa tygodnie wszystkie baby tutaj będą opanowane przez dychę.
Ekspansja.
Ty miej na tą ognistą oko, bo ona mówi, że ona lubi bez
O.
O.
zabezpieczeń.
Spokojnie.
No, ona nie ma hamulców.
Na kołach ringi.
Bo ja jej zamontuję przecież ceramiczne, nie?
Białe, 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 zobacz.
No.
Dyszka. Oj.
Dobra, zobaczymy, co się da zrobić.
I proszę księdza.
Świetnie. No.
I Ankrampowicz jest za Bóg zapłać tylko także.
Dyszka, ty nie dostałeś identyfikatora jeszcze?
Czemu? No co ty, ja ci dam coś za to, poczekaj.
Ale to jako tylko napiwek, bo sam Ankrampowicz jest... Uuu.
Masz to no, jako żebyś napiwek miał taki.
To se schowam tutaj do torby.
Schowaj do torby.
Ja pierdolę, kij. To jest gira od stołu?
Bej, basebolowy.
Jezus, to się gra w piłkę, nie takimi.
Tak, basebal.
A właśnie, jeden ministrant <gasps> przyszli.
Znasz? No, no mów, co?
Możecie odejść?
Spoko.
No mów, Dyszka.
Jeden jest obrzezany.
Pierdolisz.
No, widziałem, że skórkę wyrzucał z penisa, z kieszeni wyciągał. Sam wyrzucił. Jak Boga kocham. Niech ksiądz coś z tym zrobi. Wodą święconą przemyje czy coś, czy do słoika wstawi. Ja nie wiem, mogą księdza oszukiwać, jak tak robią. I nie lubię palcem pokazywać, ale to jest ten.
<laughs>
Krzyżyk na gaciach mu narysować czy coś. A jak Boga kocham, grzebał w kieszeni, tak grzebał, grzebał i po... O, patrz, o kurde, to jest kurde ten. Yy, etuina napletka.
Skóra!
No, ja bym coś z nim zrobił, z tym.
Kurwa. Ja pierdolę.
Jakby co, to mogę go zastrzelić, proszę księdza, ale to po robocie.
Dobra, ale wie pamiętasz, który?
No pamiętam, ten w czapce.
Tutaj czy na zewnątrz?
Yy, ja jutro przyjadę i go kropnę. Za zakrystią. I, i go... O, szefowa. No i proszę księdza, to tak yy, zrobiliśmy.
No.
No i z tym ślubem tak, oczywiście.
Dobra, Dyszka, ja schodzę. Yy, oni będą mieli cię pod opieką, więc w razie czego cokolwiek by się działo, to wal do nich śmiało.
Numer mam, będę dzwonił w razie W.
Albo numer do mnie masz, jak jeszcze będę, bo pewnie niedługo idę spać.
Ksiądz to jest Bedorf na tym, na Facebooku.
Ale jakiś problem, wal do nich śmiało, oni ci pomogą. Jak oni zejdą ze służby, to nie będziesz mógł sam siedzieć.
Y, to ja do księdza później pójdę na dyskotekę.
I dobra, i teraz zapisz sobie, no,
Na roratę oczywiście.
Tak.
zapisz sobie gdzieś na karteczce teraz godzinę i rozpoczynasz normalnie służbę i sobie notuj. Później dopiero dostaniesz dostęp do wszystkiego, jak sobie pobierzesz tą aplikację na telefon.
Dobra, to ja będę ją miał już pewnie jutro.
Dobra.
Bo ja mam wolny internet, bo jestem ze wsi.
Dobra, w porządku.
Dobra, to, to wy się pomawiajcie, a Dyszka najwyżej później się dzwonimy, dobra?
No ja do ciebie wpadnę za tą zakrystię jutro.
No. Ja już uciekam.
Z...
Miłego.
Odprowadzić cię?
Zadzwoń, bo tam trening trzeba jeszcze zrobić, no.
Nie trzeba, poradzę sobie.
Ty, proszę księdza, ale jest dziewucha, nie?
No, baba pełnym ryjem, jak to mówią.
No normalnie wiadro dupy ma, to jest to. Nie pokazuj się palcem, ale wyrzuciłeś na pletek.
Jak wyrzuciłem
Mów
Jesteś
na pletek?
prawdę.
obrzezany.
Co to jest?
A czy...
Dyszka widział, jak wrzucałeś.
No, z kieszeni wyciągnąłeś kawałek etui na penisa.
No to chyba ty, ja nie, co ty?
Coś ty tam wyrzucał, mów prawdę.
Ja nic nie,
Kogo to było mięsko?
Walduś.
nic nie wyrzucałem.
Walduś, bo zaraz pojedziemy.
No to jedziemy dalej.
No nie, ja nie będę sprawdzał, no kurwa.
No jedziemy do lekarza.
Ja bym pojechał do lekarza.
To dawaj. A jak ten, to listę ma dyszka wtedy. Jeśli jest
Kiełbacholog to jest.
Dobra, jedziemy do lekarza sprawdzić.
wszystko okej.
Ty jedziesz z nami?
Potem...
I ja muszę u roboty być, ale jakby y, ksiądz pojechał do kiełbachologa,
Jak się okaże, że jak jest, się okaże, że jest okej, to odstrzeliwujemy kurwa dyszkę, tak? Dobrze.
no to jeszcze byś musiał trafić,
To jedziemy.
Nie, przecież on musi walczyć, chłopie.
gościu.
No przecież my stracimy miliony na tym. No tutaj chcesz zastrzelić dychę?
No ja, je, ja jestem, ja jestem poważnym człowiekiem. Jak mówisz, że tak jest, to jedziemy.
No wiem, no.
Jutro będzie leżał w karawanie.
Proszę księdza, ja bym pojechał i tak do kiełbachologa.
Do kogo?
Kiełbacholog, on sprawdza kiełbasy. To jest kiełbacholog. Pójdź na talerz i zobaczymy, czy jest grzybem, czy jest sama paruwa.
Kiełbachologa!
Odsuńmy się, bo chcą wyjechać.
Już, już, już odchodzimy, już, już, już.
Uwaga!
Ja pierdolę, nie wiem, gdzie to jest wyjście.
Mniej zmywacza...
I do góry, do góry.
Wyprowadźcie mnie stąd, kurwa, bo się wypierdolę.
Mniej zmywacza na lakierni wciągaj.
Na którego?
Dawajcie, bo, bo muszę jeszcze tym helikopterem przejść, żeby się
No tak, dobra, teraz wypniemy na tak.
Słyszysz?
przemalować, a tu kiełbakolog wjechał.
Mhm.
<laughs>
Mniej zmywacza wciągaj na tej lakierni.
Co?
Ja tylko łyka se wziąłem.
Dobra.
<laughs> No widać po cichu.
I do widzenia wtedy, czy tam z Bogiem. <laughs>
Chyba no.
No, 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 no. No to bym chciał zrobić ten zderzak przedni i, i nie wiem.
Bo wypadało otworzyć.
Pa, pan mi powie, podwójny wydech czy lotka?
No podwójny, żeby miało z czego pierdzić, no co dwie dupy to nie jedna.
No, no kurwa, prawidłowo, dobra.
W czym pomóc?
No nie musi być pani.
Czeka na mechanika, wie pan?
Cokolwiek.
I, i, ale coś się z autkiem stało, czy jakiś tuning?
Obrazy nie?
No kurwa, mocy nie ma, mocy nie ma.
Mocy nie ma. A próbował pan włączyć i wyłączyć?
To są prawdziwe obrazy.
Tego nie próbowałem, wie pan?
A to...
Bo kopci na czarno jak golf.
To ile daje? No różne.
I, a to
O, proszę, proszę, proszę,
Ostatnio mi pani
jest diesel?
dobra. To jest diesel, to jest diesel.
zapłaciła cztery paczki kokainy.
I pan by chciał co zrobić z nim, żeby więcej epy miał, tak?
To różnie bywa. Ile pani uważa, że pani da za obraz, kiedy dostanie?
A, można tak powiedzieć, żeby było czym jechać, bo to kurwa, zanim to się rozpędzi, panie.
Moment, muszę, to jest y, Bentley?
Tak, tak, pamiętaj.
Bentley, Bentley. Już wiem co jest, już wiem co jest.
No, o, przepraszam, przepraszam, dobra.
No, co tam?
Musi pan go na
Wie pan, czas to pieniądz.
Chciałem coś zapytać.
czerwono pomalować.
No.
Na czerwono?
Toż dużo, dużo tych doda. Y, koni.
Ta, czerwona szybsza, nie?
No, dużo koni doda, proszę pana.
Kurwa. Z dziesięć, dwadzieścia.
No wie pan, ja klikam zdjęcie.
I w takim modelu to nawet i do dwudziestu pięciu.
O, konie, no.
O kurwa, dobra. Ja przemaluję nawet felgi na czerwono.
Na betonie też są.
Nie, felgi wtedy na, na czarno.
Felgi na czarno, mówi pan?
Na łońce.
Mhm, może być. Bo te kolory się nie gryzą i konie nie spadają.
Dobra, dobra. Dobra, to zaraz pani mechanik przyjdzie.
Widzi pan to Lamborghini, co tam stoi?
No.
Bo nie, tego się nie malowałem.
Klapa od silnika jest czerwona.
Ale bym się podjął zadania.
No widzę, to...
Wie pan dlaczego? Że była szybsza.
<laughs> Dobra, dobra. Co pana Lamborghini?
Dobrze, to chce pani zamówić obraz koni?
Lamborghini to jest.
No to ładne, ładne. Ale kosztuje.
Ten obrazy sprzedaje, chyba go odholuję.
Kontakt, gdzie wysłać tam już te, jak namaluję.
I przepiękny, słuchaj artysto, zaraz cię odholuję, jak tu będziesz nielegalne biznesy robił.
No?
Musisz za bramą to robić. Szefowa powiedziała, że jak takich gagatków zobaczę, to mam wypraszać.
Dobrze. A, to przepraszam, to ja nie wiedziałem.
Wiesz, trenowałem brazylijskie dżownictwo, to jak ci w nogi wjadę, to wiesz.
Nie no, widać, widać.
Lepiej wyjdź sam.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Jak pani chce obraz, to na zewnątrz.
<laughs> Dobra, to już zaraz przyjdę.
On rysuje obrazy samych penisów.
Wziąłem poszanowanie dalej.
Nie.
Właśnie poprosiłam go o obraz koni i się troszeczkę boję, co dostanę.
Czy to obrazu.
Penisa z grzywą.
<laughs> Pewnie tak.
Naprawdę, takie ma, bo mi na zdjęciach pokazywał.
Gotowe pewnie, kurde, zamawiam ze sklepu. Od Chińczyka jakiegoś.
Słuchaj, yy, Kate, tu by trzeba zrobić szybkość. To proponuję yy, czerwony walnąć i ten. I
Ale pan co, pan chce lakierowanie?
żeby był mocniejszy.
Lakierowanie i tam przy silniczku coś pogrzebać, żeby mocniejszy.
Aha, ja, ja myślałam, że pan tylko naprawę. Dobra, luz, luz, luz.
A czerwony to
Dobra.
Znaczy to też, to też, to też.
szybszy.
Samochody przyjadę, także spokojnie.
No zobacz na przykład na Kate. Jak była kiedyś czarna, to chodziła powoli. A teraz zapierdala, zatrzymać jej się nie da, jak jest yy, taka kolorowa.
No. Jak głupia. <laughs> Zobacz, V dwanaście piękna, kurwa, świecąca się.
No ale widzisz, za mało czerwonego jest.
Za mało, za mało.
Że niby czerwone przyspiesza.
No, no ty jak się przefarbowałaś, to cię dogonić się nie da.
O.
Co pan tu chce, żeby yy, naprawić autko, tak?
Kolor. Tak, naprawić ten kolorek, ten czerwony, jak pan mówi, że szybszy będzie, no to czemu nie?
Nie no, oczywiście, że będzie szybszy, proszę pana.
Tylko panie, taki trzeba lakier położyć, żeby wiadomo, nie zdarł się po pierwszym myciu, nie? Na myjni.
Nie no, spokojnie, to dlatego mówię, ten czerwony... Ale pan ma tu ujebane wszystko.
O.
Przetrę szmatą, żeby nie było. Nie no, ożygał się. Olejem się ożygał.
Kurwa, się oparzyłem. No a tutaj pan ma wężyk, od nadmiaru panu wyjebało. I z tyłu widziałem, że ktoś panu przetarł.
Przepraszam, to co to pan robi?
Tu jest, przetarte jest.
To do dwa zero to ja bym sobie rzepakowego nalał.
O, o jest, jest, jest.
No panie drogi.
To wyklepiemy zaraz.
Ja nie wiem, no różne pomysły ludzie mają. No tak, bo to benzynka jednak, no.
Spokojnie pan się nie stresuje, ja to wyklepię.
No tak, tak.
Starego miałem blacharza.
No bo na dieslu to jeszcze by tam przeszedł ten rzepakowy, podejrzewam.
Maskę, maskę matce tak kiedyś oklepał, że myślałem, że mam dwóch ojców.
Nie, nie, nie. To...
Jest okej, już wyklepane jest, proszę pana, i naprawione.
Cadillaca chcę kupić. Jest okej. No to jest czerwony kolor, no tak jak pan mówi.
No to musi przyjść yy, koleżanka.
Dobra, dobra, to ile dla pana tutaj za tą klepanie?
Yy, dwójkę. Pan ma O C? Może pan dowód pokazać?
Dzięki, już daję, przekazuję.
Oczywiście, no weź tam od...
O C jest. Pan mi da tą dwójeczkę.
Da, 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 da.
O, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Bo wiesz, tego...
Jeszcze tylko jedną rzecz, zobaczę skąd ten olej kapie.
No.
Aha, już wiem czemu kapie.
Może uszczelka pod głowicą?
Nie, nie.
Nie, to by kopcił.
Spokojnie, czekajcie, tu jest luźny wężyk.
A, no to spokojnie.
Na trytytkę go, na trytytkę.
Nie, to był wężyk od nadmiaru. Tak, na trytytkę zrobiłem wężyk od nadmiaru, jest idealnie zrobiony.
A pan co tu widzę, że olej pije troszkę.
Mój tata też pił.
No tu panie, to jest Audi, to musi pić olej.
A to może filterek od razu też się zrobi, bo to wie pan. Profilaktycznie, żeby to pochodziło.
Naplujemy, wyczyścimy elegancko.
Dokładnie. Dokładnie.
Jeszcze troszeczkę tutaj. Czystszy nie będzie.
Świeża woda. O, nie będzie, nie będzie.
Dobra, to panie drogi, dwa auta mam do roboty.
Co trzeba zrobić?
Dwa autka, G T S-ik i Aperta.
Ale naprawić czy...
Tak, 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 naprawić, no i tam.
To musi pan... G T S, tak?
G T S, no, G T S-ik taki śmieszny.
G T S. Ja tu panu podłączę, złączę O B D i skasujemy błędy.
Fantastycznie.
Już podłączam. Ciężko było znaleźć przyłącze, ale już mam. Sonda lambda tu wyskoczyła. Proszę pana, sonda lambda wyskoczyła. To jest od spalania, wie pan? To jest taka sonda, co, co, co jest od, co odrzuciła palenie teraz. Ale już będzie palić. Blacharsko jest ok? Sprawdzę sobie, obejdę. A tutaj jest... Wyszp- wyszpachlować to panu?
Jakby można było.
Dobra. No i jest jak nowe. Dobra, jeszcze panu przetrę, żeby po blachówie było elegancko.
Dobrze.
No i... Proszę bardzo.
Dobrze.
Świeci się jak psu jaja. Yy, pokażę pan dowodzik.
Widzę, widzę. Okej.
Yy, dwa tysiące. Dziękuję bardzo.
Okej, okej.
Yy, momencik, niech pan powoli wyjeżdża, bo tu tą kolubryną stanął.
Mhm.
Jedzie pan, normalnie jedzie pan. I skręca pan, okej, tak jak teraz. Drzwi niech se pan domknie.
Panie mechanik, bo tam rozpierdzieliła mi się ta, reflektor poszedł.
Reflektor, aha.
Ach, niestety tak.
Yy,
No taki złom jest. Gaz mi się zaciął, przypierdzieliłem w słup.
faktycznie, reflektor. Dobrze, yy, może pan wjechać przodem tutaj?
Jasne, nie ma problemu.
Czyli pan, a pan jebnął? Czy, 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 czy jebnęli panu?
Nie no, ja pizgłem.
Aha, dobra, dobra. Yy, ma pan O C?
Jest, jest, oczywiście.
Dobra, najpierw, gdzie to kurde, bo bezpieczniki, yy, super samochód. Może tu są. Aha, są tutaj. Bezpiecznik panu szczelił dwadzieścia pięć operów.
Aha, wszystko jasne.
Teraz będzie świecić.
Jebany złom.
Ciężko wcisnąć jak w dupę. Niech pan nie słucha radia i nie przełącza na długie, bo się spięcie robi.
Nie, tutaj to ledwo działa to radio. Raz się włącza, raz nie.
Dobra, teraz ten reflektor jeszcze.
Ajajaj.
No ale to pan musi uważać, jak pan jeździ.
Ja wiem, panie, ale tutaj wcisnąłem gaz, to on w podłogę aż wpadł.
Ale kto, gaz?
No gaz.
Co pan gada? To zobaczę, czy linka jeszcze jest od gazu.
Pan zobaczy, bo to jest masakra jakaś.
O kurde, przecież to jest...
Ja nie wiem, czy tu podłoga się nie sypie.
Nie, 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 to jest zandrewdziała to jest cała. Wymienię panu.
Ja pierdzielę.
Poda mi pan śrubokręt, tu leży.
Aha, aha, już.
Tu na, tej, na, na półce.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Jezus, jakie zandrewniałe śruby. Dobra, dam panu moje. Okej, jeszcze na koszt firmy przemyjemy autko.
O, super.
I dwa tysiące plus dwa hot dogi.
Eee, do, dobrze, e, już, kurczę, muszę iść wypłacić.
Bo jestem głodny. I do góry ma pan bankomat, ale hot dogi bym chciał teraz.
Jasne, jasne, mam tutaj w plecaczku, już panu daję.
Mistrzu.
Już momencik, sekundkę hot doga zjem.
Proszę bardzo, bo pan pewnie głodny w pracy, to pan sobie zje.
Bardzo głodny jestem.
Zaraz wracam.
To pan leci po pieniążki.
Tak, tak.
Siema.
Zobacz.
O, to co ty wyrzuciłeś flak od jakiejś kiełbasy?
No, to nie ja.
To może ten drugi, kurde, zgoniłem na ciebie, to przepraszam.
No, no, spoko.
W ramach yy, przeprosin
Zadzwoń do Tadzia, tylko mu powiedz, że to ten drugi, bo będzie jechał z drugim wtedy do tego.
daj, yy, daj księdzu.
Dobra, słyszysz? Zadzwoń do księdza, powiedz, że to ten drugi.
Dobra, już moment.
Ten w tym jasnym. O kurwa, ale będzie.
O, Dyszka.
Yy, proszę, ksi- proszę księdza, yy, mogę spowiedź online?
Tak.
Bo zgrzeszyłem.
A nie chcesz polecieć z nami? Bo helikopterem jesteśmy przed y, warsztatem.
Nie. Roboty tu jest tyle, że szkoda gadać, ach bym chciał na szybko się wyspowiadać, bo zgrzeszyłem.
A co zrobiłeś takiego?
I okłamałem księdza, bo mi się kolory pomyliły, bo to ten siwy był, a nie ten w czapce.
Mów, Dyszka.
Także skłamałem, za wszystkie grzechy żałuję i już się to nie powtórzy.
Dobra, Dyszka, to jako pokutę, jako pokutę, proszę cię, zrób y, workiem bułgarskim dwadzieścia podrzutów.
Dobrze, zaraz będę rzucał przed warsztatem.
I masz rozgrzeszone, masz załatwione.
Dziękuję bardzo.
Pasuje?
Ba- bardzo dziękuję.
Rozgrzeszam cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Dyszka.
I z Bogiem i z Duchem Świętym, czy jak to u was się tam gada, nie? <laughs> Dobra, siemanko.
Obojętnie, Dyszka. Cześć, siemanko.
No, jeszcze się wyspowiadałem i git.
Graba. Do jutra, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Tak, ja dla pana mam tu, o.
Bo ja cię...
Pan wyczyścił to siedzowa, jak błyszczy, jak woskiem by
Nie?
Wyjechać panu?
smarował. No to traumę mam po tym wciśnieniu gazu, tak.
Musi pan delikatnie.
Chyba tak, bo to stare, stare jest jak świat.
Jak z, z siedemnastolatką, delikatnie, że się nie spłoszyło. To co, offroadzik był?
Oczywiście, że tak.
I takie pytanie mam, drzwi są, czy przynieść?
Oj, przynieść, przynieść.
Nie ma.
Przynieść.
Lepiej przynieść nowe.
Nawet nie, będziemy, nie wiemy, gdzie są.
Dobra, dobra. Akurat takie, w tym samym kolorze mamy.
No i super, o to chodzi.
Nie takie okej są?
Pasuje, aby się domknęły.
Pasuje.
Aby się domknęły po prostu.
Yy, teraz tak, pytanie mam, yy, mechanicznie wszystko okej, czy...
To i to za każdym razem używasz.
Ja wiem, wiem, tylko się pytam, bo nie wiem, gdzie szukać.
A mechanicznie to nie wiem.
Coś tam, coś tam
Leż.
Nie, dawaj na rowerze za mną, będę jechał wolno.
pod silnikiem pewnie.
Przy dolocie bodajże.
Dobra, widzę, co jest. Dobra. Wywaliło chyba wam bezpieczniki, bo nie ma prądu, bo sprawdziłem.
O, no. Okej.
Dobra, gdzie są te bezpieczniki tutaj?
Jasne.
A tu leżą. No i fajnie. Yy, teraz pytanie mam.
No.
Yy, O C jest?
Jest.
No i super.
Robiłam ci przed chwilą szkolenie.
A się przefarbowała szefowa, nie poznałem.
A, makijaż poprawiłam, wiesz?
Ale teraz szefowa wygląda...
I możesz jeszcze szmatką walnąć.
Nie, szmatką.
Tak, tak, już.
Albo nie, dobra, szmatką nie, niech będzie.
Jak nie? Ja czyszczę i koniec. Mam taką szmatę, mam
No dobra.
No i super.
swoją.
Przynajmniej będzie jakoś wyglądał.
Jak nowy.
Co jest? <laughs>
Człowiek tyle śliny na tym warsztacie natraci, do lizania cipy tyle nie traci, co do mycia aut.
No i super.
Yy, no dobrze, dwa tysiące się należy, proszę pokazać, czy ma pan u- ubezpieczenie.
On też ma.
Jest, nie wszystko jest. Dobrze, miłego dnia i proszę uważać na moją szefową.
Wiadomo.
No.
Jak coś jadę jeszcze po inne samochody, nie?
I szefowa pasy zapina.
Zaraz ten.
Dobra, no spokojnie, uważaj tutaj na siebie.
Dzień dobry, przepraszam. Yy, w czym pomóc?
Ja potrzebuję, wiesz co, drzwiczki wstawić.
Ale je wyjebało jak zęby, dobra, po słodkim tak zęby wypadają jak drzwi. Dobra, już idę, już momencik.
O ku, a dyszka, ty na mechaniku pracujesz?
No, normalnie zapierdalam, <laughs> ale te drzwi to wyrwane z prokiem są.
Nieźle.
Należącego policjanta najechaliście w pełnej prędkości, czy co?
Też trochę.
Jak to przymocować? W puzzle byłem słaby. No dobra, tak tutaj i... O kurwa, tak tu dymi. No tak, no jak jest kolektor nieprzykręcony, no to dymi. Kurwa, tak śmierdzi. No to ja się spociłem. Dobra, tu przykręcę.
Co tam, szefie, już?
Jest, jest, jest gotowe.
Naprawione?
Słuchaj, mieć kolektor y, ssący luźny, nie?
Trzymaj, szefie.
Jak bokserki takie, co się od matki dostaje. To musicie o to dbać, trzeba sprawdzać, co tam się dzieje.
O cholera.
Raz po raz, po raz wyciągnij, czy otwórz machę i rzuć okiem, co tam się dzieje. No i drzwi stawione, próg też.
Już.
A O C jest?
Jest O C.